Witajcie. Dzisiaj zapraszam na bardzo prostą w przygotowaniu sałatkę z paluszkami krabowymi. Na pewno zachwyci Waszych gości. Zaczynam od połamania makaronu ryżowego. Wrzucam go do garnka i zalewam wrzątkiem tak, aby cały był przykryty wodą. Odstawiam na 3 minuty, a następnie odcedzam. Do miseczki nakładam 6 łyżek jogurtu naturalnego, 3 łyżki majonezu, wciskam 2 ząbki czosnku i dodaję nieco soli i pieprzu do smaku. Wszystko mieszam. Ugotowane wcześniej na twardo jajka przepiórcze obieram i kroję na pół. Paluszki krabowe kroję w mniejsze kawałki. W salaterce układam najpierw trochę makaronu, następnie kawałki surimi, odsączone z zalewy marynowane cebulki, połówki jajek i polewam sosem. W ten sposób układam kolejną warstwę. Dzięki temu łatwiej wymieszam sałatkę.
Po więcej przepisów zapraszam na www.talerzpokus.tv. Do zobaczenia!